Witaj w podcaście Od laika do stoika. Produkowanie szczęścia. Do tego, by żyć szczęśliwie, nie potrzeba wielkiego zasobu środków. Każdy jest w stanie uczynić siebie szczęśliwym. Seneka.
Z okazji Dnia Dziecka głosu użyczyli Tadeusz i Ariadna. Moje dzieci, które razem ze mną uczą się żyć po stoicku od najmłodszych lat. Staram się zapewnić im to, co najlepsze. Podobnie jak bohater filmu W pogoni za szczęściem. W tym dramacie Will Smith wciela się w rolę samotnego ojca, który pomimo wielu przeciwności losu stara się zapewnić godny byt sobie i swojemu synowi. Pogoń za szczęściem to także metafora ilustrująca dominujący sposób myślenia o szczęściu w kapitalistycznym społeczeństwie. Wedle tej ideologii szczęście znajduje się gdzieś w oderwaniu od nas, w zewnętrznym świecie, a naszym zadaniem jest je odnaleźć i zdobyć. Czasem, by je osiągnąć, będziemy potrzebowali zdobyć pracę marzeń, innym razem seksownego partnera, niekiedy niezbędne okaże się wielkie mieszkanie, luksusowy samochód czy wycieczka w egzotyczne miejsce. Na wszelki wypadek warto zdobyć wszystkie te rzeczy naraz, wtedy szczęście będzie murowane. Czy aby na pewno? Stoicka wizja szczęścia diametralnie różni się od tej kapitalistycznej. Dla stoika to, czy jesteś szczęśliwy, zależy nie od wydarzeń i osiągnięć w zewnętrznym świecie, ale wyłącznie od twojego świata wewnętrznego. Możesz pojechać na trzy miesiące na wakacje all inclusive. Za dnia będziesz zwiedzać najpiękniejsze zakątki ziemi, a wieczorem popijać drinki z palemką w pięciogwiazdkowym hotelu. Nie znajdziesz jednak szczęścia w tym doświadczeniu, jeśli wewnątrz ciebie panuje rozgardiasz. Możesz uciekać na drugi koniec świata, a i tak dopadną cię twoje lęki, żale, wewnętrzne konflikty, rozbuchane pragnienia, poczucie bezsensu i zagubienia. Żadna ilość materialnych zasobów nie wypełni pustki, która jest wewnątrz ciebie. Na szczęście możemy też odwrócić ten sposób myślenia. Jak zauważa Seneka, nie ma znaczenia, czy posiadasz wielki czy skromny zasób środków. I tak możesz być szczęśliwy, jeśli tylko odpowiednio poukładasz swój sposób myślenia. Dan Gilbert, współczesny amerykański psycholog pracujący na Harvardzie, mówi o dwóch rodzajach szczęścia: naturalnym i syntetycznym. Naturalne szczęście występuje wtedy, gdy dostajemy to, czego chcieliśmy z zewnętrznego świata. Syntetyczne szczęście możemy wyprodukować sami, pomimo tego, że los nie obdarował nas tym, na co liczyliśmy, gdy potrafimy zapomnieć o niespełnionych marzeniach i cieszyć się tym, co mamy.
Jak to zrobić? Jak stać się rzemieślnikiem zdolnym do wyprodukowania swojego szczęścia, bez względu na okoliczności? Poświęciłem temu zagadnieniu dwadzieścia osiem wcześniejszych odcinków podcastu. Jeśli jeszcze ich nie słuchałeś, zapraszam, by do nich sięgnąć. Spróbuję dziś jednak podsumować dziesięć wybranych zasad, które Ci w tym pomogą. Oto skonstruowany arbitralnie przeze mnie stoicki dekalog. Po pierwsze, dziel świat na rzeczy zależne i niezależne od Ciebie. Ignoruj rzeczy niezależne, nie poświęcaj im uwagi, nie fantazjuj o nich. Skoncentruj swoje myśli, plany i działania wyłącznie na rzeczach od ciebie zależnych. Pracuj nad samodzielnymi celami, czyli takimi, których osiągnięcie zależy tylko od ciebie. Po drugie, pamiętaj, że nie wybierasz tego, co ci się w życiu przydarza, ale to, jak na to odpowiesz. W każdej sytuacji możesz wykazać się mądrością i heroizmem, nawet leżąc w łóżku i dzielnie znosząc chorobę. Po trzecie, każdą przeszkodę traktuj jak wyzwanie, szansę na rozwój, by zrobić coś inaczej, czegoś się nauczyć, zdobyć nową perspektywę albo potrenować własną cierpliwość i akceptowanie świata takim, jaki jest. Po czwarte, umiejętnie zarządzaj swoimi pragnieniami. Nie pragnij rzeczy, które są od ciebie niezależne, bo wiecznie będziesz na łasce losu i innych ludzi, nigdy nie osiągając wewnętrznego spokoju i szczęścia. Po piąte, przygotuj się psychicznie na nadejście różnych nieszczęść, wykonując ćwiczenie premeditatio malorum, czyli przewidywanie złych wydarzeń. Podejmij na spokojnie decyzję, jak się zachowasz, gdy nadejdą i pomyśl, co możesz zrobić, by im przeciwdziałać. Po szóste, żyj tu i teraz, bo tylko teraźniejszość jest od ciebie zależna. Przeszłość już minęła i w żaden sposób na nią nie wpłyniesz. Porzuć więc żale dotyczące złych wyborów i uczynków. Pomyśl o tym, jak możesz dobrze przeżyć ten czas, który ci jeszcze pozostał. Po siódme, nie przejmuj się tym, co myślą, mówią i robią inni ludzie. Są to rzeczy od ciebie niezależne. Skoncentruj się na tym, co dobrego ty możesz zrobić i wspomagaj radą tych, którzy chcą jej słuchać. Po ósme, bądź wierny sobie i swoim zasadom. Nie szukaj potwierdzenia słuszności swojej drogi na zewnątrz. Kieruj się wewnętrznym kompasem, swoimi kluczowymi wartościami. Po dziewiąte, panuj nad sobą i swoimi emocjami. Emocje nie są żywiołem, który porywa cię jak lawina i nie masz wpływu na to, co się z tobą dzieje pod ich wpływem. Co prawda nie kontrolujemy swojej pierwszej, szybkiej reakcji, gniewu, smutku, lęku, na wydarzenie z zewnętrznego świata. Możemy jednak przy pomocy swoich myśli zatrzymać się, zmienić początkową ocenę i odpowiedzieć w sposób znacznie skuteczniejszy niż podpowiadał nam pierwotny impuls. Po dziesiąte, buduj właściwe alternatywy. Albo obecna sytuacja nie jest taka zła i akceptuj ją bez marudzenia czy utyskiwania, że przecież mogło być lepiej, albo aktywnie pracuj nad jej zmianą, wykonując konkretne działania. Nawet jeśli zastosujesz tylko część z tych zasad, twoje szczęście stanie się bardziej wewnątrz sterowne. To ty, a nie zewnętrzny świat, będziesz o nim decydować, czego ci serdecznie życzę.
Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Po więcej wartościowych stoickich materiałów zapraszam na stronę od laika do stoika kropka p l. Jutro spotkamy się już w ostatnim odcinku podcastu. Do usłyszenia. Żegna się Andrzej Bernardyn.